Yo, siemanko, z tej strony Xr Cookie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj chcę wam pokazać, jak się zmienia wersję Minecrafta. A więc musimy najpierw wejść w Minecrafta. Jak widzicie, już wszedłem. Oczywiście ten poradnik dotyczy oryginała Minecrafta i zwykłego launchera. Na Crystal Launcheru nie wiem, jak to działa, więc się mnie nie pytajcie po prostu, bo ja nie gram na Crystal Launcheru. Na Crystal Launcherze. Klikamy instalacja. Klikamy nowa i tutaj mamy tak, możemy sobie wybrać sobie nazwę, jaką chcemy dla tej wersji i tutaj możemy sobie wybrać wersję. No i załóżmy 1.11.2 i nazywamy sobie ją 1.11.2. Możemy jak chcemy, ale tak jest najlepiej. No i klikamy stwórz. I jak już stworzymy, to klikamy to w najnowsze wydanie, w tą strzałeczkę i idziemy w dół i musimy po prostu znaleźć to, co właśnie tą wersję, którą chcemy mieć. I jak już ją znajdziemy, to jest to 1.11.2, klikamy w nią, klikamy graj i już nam, słuchajcie, powinno wszystko działać. Mam nadzieję, że pomogłem teraz osobom, które nie wiedzą, jak to zrobić. I to tyle w tym odcinku, taki się krótszy odcineczek. Osoby i łapki w górę nie będę już prosił, bo to po prostu nie chcę być żebrakiem. No dobra. No to tyle w tym odcinku.